Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym vlogu życiowym na moim kanale. W tym vlogu opowiem wam o powrocie do starej miłości. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z vlogiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym vlogu życiowym opowiem wam o powrocie do starej miłości. Także zapraszam was do oglądania i do wysłuchania. Więc mój powrót do starej miłości był na początku grudnia, czyli nie wiem, 1, 5, 6 grudnia, jakoś tak. Po właśnie rozstaniu, po właśnie tej zdradzie, co wam opowiadałem. No i uznałem, że najlepiej dla mojej dziewczyny jest po prostu to wybaczyć, bo nadal ją kocham. Nie mówię, że nie, bo ją kocham całym sercem. No i uznałem też, że wybaczę jej to, bo już miałem dość bycia samemu. No i po prostu chciałem się z nią spotkać. No i się z nią spotkałem. Wyjaśniliśmy sobie to wszystko, co było między mną a nią. I do tej pory jest ok. I myślę, że tak już będzie już lepiej, bo naprawdę mam dość z nią kłótni i rozstań. Po prostu mam dość tego. Tak wam powiem, że już mam po prostu tego dość. <clears throat> Powiem wam jeszcze, że nie chcę jej stracić. Po tym, co ja przeszłem, po tym, co ona też przeszła. Po prostu nie chcemy nawzajem siebie stracić, bo się kochamy. I tyle.
Więc myślę, że w tym odcinku z vloga życiowego byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego vloga życiowego na moim kanale. Na razie.